Siema widzowie, dzisiaj gramy w Battle Royale. Lecimy. Pamiętajcie o daniu lajka i subskrypcję i suba. Chcę dobić dziesięć subskrypcji, potem sto i lecimy. Jak zostawicie pod tym filmem dwadzieścia łapek, to na pewno będzie więcej filmów wlatywało. Może nawet będzie daily. Oż on edytuje. Dodawajcie do znajmie. Będziemy razem sobie grali. Lecimy. Myślę, że zagramy z dwie giereczki. Może jakiegoś Piece Controla. Nie wiem, zobaczymy. Zaraz polecimy na tą stację, albo lecimy już. Pompę już mam. Teraz podjeżdżamy jeszcze typa. Widzowie, czy pierwszy frag wleci? Widzowie, on jest dobry. Nie miałem przeładowanej pompy i miał lepszą pompę. To był taki łatwy frag. To był taki łatwy frag. Minus siedem. Ja nie mogę. A to jednak chyba trzy giereczki zagramy, a nie. Bo słabo mi poszło. Przecież to był tak łatwy frag, jeszcze on nie budował. Widzowie, zapraszajcie mnie do znaj, będziemy razem grali.
Czekajcie, zmienimy może skinka. Może lepiej pójdzie. Mam dużo fałdolcy. Jeszcze z karnetu w sumie wszystkich nie mam, bo bardzo dużo nawet nie mam. Będę miał około trzy tysiące osiemset fałdolcy. Możecie napisać, czy ten skin Godzilli wam się podoba. No taki nawet git jest. Będę nim grał, myślę. Czasem. Jeszcze jak będzie styl niebieski, oj, to będzie fajnie. Dobra, to co, lecimy na żółwia. Klasyk. Żółw najlepsza miejscówka. O, to nie są drzwi. Widzicie moje lagi? Tak się nie da grać. Sorry widzowie, ale muszę ustawić kamerę. Wiem, że jest git. To co, lecimy, myślę, że na labirynt. Tam zabijemy tego bossa, co ma epicką broń. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Oj, oj, chyba będą typy. Oj, będą. Dobra, on tu poszedł. Tam. Dobra, pierwsze co trzeba iść tu. Tu będzie dobre itemy na sam start.
Dobra, od razu pompa, wszystko. Widzowie, polecam wam latać na miejscówki takie mniej spokojne. Skradam się, bo go... A, to są boty. No to skradałem się przed botami. O, to jest bardzo fajny item. Bardzo pomaga, jak się ma problem. Patrzcie, widzowie, nie widać mnie. Teraz mnie nie znajdzie. O! Widzowie, co to było? Tego też bym się nie spodziewał. Dobra, no ale co, no bijemy się chyba. Walę tutaj go. Farmimy macy i lecimy na niego. O! Widzowie, słyszałem jego broń, on tu gdzieś jest. Widzowie, niezbyt wiem, jaka on jest. Dobra, go po prostu będziemy tak rozwalać. Aż w końcu gdzieś go zobaczy. Ale nie wiem, czy uciekł, bo mógł też uciec. Mam nadzieję, że nie uciekł. I że się będzie bił. Ale chyba widzowie uciekł. No to już nie moja wina.
Bo mam pomysł, widzowie, zaczniemy tego bić. On ma mityczne itemy? Czy raczej nie? Bo niezbyt wiem. Chyba raczej nie, bo ten boss taki raczej słaby. Oj, przyszedł, on czekał, aż zabiję go. No, dobra, kamper głupi. Widzicie, ludzie, no takich to wiecie, trzeba pluć. Oczywiście żartuję, ale skampił się na mnie. No niemiło z jego strony. Myślałem, że uciekł. Dobra, no to co, no zagramy jeszcze jednego pisa. Czekajcie, muszę muszę go znaleźć. Piszcie, czy będziecie chcieli jakiegoś live albo coś. Myślę, że zagramy jeszcze jednego Piece Controla i lecę. Lecimy. Życzcie mi powodzenia. Napiszcie, czy chcecie jakiś odcinek z mitów. Bo mogę też parę mitów nagrać, jak chcecie. Widzowie, myślicie, że co, taki skinek będzie dobry, czy tak średnio? Co? Zobaczymy, to moja w sumie pierwsza gra jakby od dłuższego czasu dziś, bo dziś grałem chwilę, ale potem miałem przerwę. Oj, czym? Widzowie, chyba dostanie, co teraz? Pompa za sześćdziesiąt dziewięć, nie wiem, napiszcie czy... No bo w sumie nie piszcie nic, bo to nie ma sensu takie. W sumie każdy nie lubi takich pomp. Ale to nie ma sensu, widzowie. Dodałem mityczną pompę, która bije sześćdziesiąt.
O, takie pompy mogą być. Za dwusetki. Ale on mi też dał niezłą. Za sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzowie dostał troszkę. Ojcz, mam mało. Leży. trzy do dwóch, jakby ktoś miał gorszą wadę wzroku i by nie widział z takiej odległości. Myślę, że przybliżymy wam ten ym, monitor, żebyście widzieli lepiej. Bliżej go dam. Czy jest ten statyw. Dobra, widzowie, on nie edytuje. Widzowie, ja nie mogę z takim nubem przegrać. Ja mam zero pingu. Oj, widzowie! Trochę nie powiem, że trochę dostaję, ale on jest o dużo gorszy. Nie powiem jak gra, bo nie można tutaj wyzywać, tak, ale no nie gra najlepiej. No, widzowie, to s- jak mówiłem, nie będę wyzywał, ale takich graczy strasznie nie lubię. Bo widać, że są gorsi, ale i tak jakoś zabijają.
Widzowie, oni nie edytują. Dostał? Widzowie, nie mogę. A, zabiłem go przecież. A, dobra, dał mi. Leży. siedem siedem, widzowie. Oj. Nie mogę już tego przegrać. Ale zauważcie, że on strasznie mało buduje. Widzowie, niezbyt wiem, co się tu stało. Dostał?
Widzowie, jest dziewięć dziewięć. No cóż, wygrałem. Dobra. To co? To jutro nagrywamy filmik, to papa.